Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, co on aktualnie o mnie myśli? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, trójka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz buław. Wynik, odpowiedź, rada. As mieczy. Sedno, trójka kielichów. To jest radość, swoboda, żarty, śmiech. On może lubić Twoje poczucie humoru. Przy Tobie może myśleć bardziej kreatywniej, szybciej. Kontakt z Tobą bardzo go ożywia. Podobasz się jemu nie tylko zewnętrznie, ale również wewnętrznie. I tylko takie połączenie sprawi, że oprócz jego pożądania do Ciebie obudzi się serce i dusza. I to jest ważne, aby stworzyć związek stały, aby związek trwał. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz buław. To jest brak decyzji. Albo jesteś niezdecydowana. To też jest nadmierne ego. Ale on też ma nadmierne ego, skoro widzę asa mieczy. To jest również kłótnia, nieporozumienia, impulsywne zachowanie, zerwanie więzów przyjaźni. To jest takie lekkomyślne zaangażowanie się. Tutaj była nieprzemyślana decyzja. To też jest zmiana miejsca zamieszkania, chaotyczność w postępowaniu. Wynik, odpowiedź, rada, as mieczy. On może cię mocno krytykować. Mowa również jest o polemice. Ale kiedy widzę asa mieczy, to on też nie może się powstrzymać. To jest dyskutant. Wymienia poglądy w ostry sposób. Tak naprawdę to jesteście siebie warci. Jedno jest mądrzejsze od drugiego. Ale tutaj szala lekko przychyla się na twoją korzyść. Ty również dyskutujesz. Masz ostry język jak on. Też możesz być sarkastyczna jak on. Tutaj może nastąpić rzeczowa wymiana argumentów. A tak naprawdę to nie ma do czego wracać. Było, minęło, finito.
As mieczy pokazuje ludzi, parę o nieprzeciętnych uzdolnieniach, ale trzeba zadać pytanie, zadać sobie pytanie, czy człowiek będzie potrafił zrobić właściwy użytek ze swoich zdolności. Żeby związek trwał, to para musi się szanować. Mogą wymieniać swoje poglądy, ale muszą dbać o siebie i muszą szanować się. I to jest podstawa. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.